Bo ja myślałam, że ja trzymam ciężką rękę na pieniądzach, że zarabiam za mało, że na niewiele przyjemności sobie pozwalam. Natomiast czym innym było moje założenie, a czym... Ale jeżeli Twoją intencją jest szybko poprawić swoje finanse, sięgnąć po niezależność finansową, zbudować kapitał do inwestowania, odbić się. I to zdanie ruszyło mnie bardzo mocno, ponieważ ja lubiłam i do dzisiaj bardzo lubię wydawać pieniądze i każdy pomysł, że miałabym tych pieniędzy wydawać mniej. I to mi przepotężnie tak naprawdę otworzyło klapkę w głowie, ponieważ pokazało, skąd te majątki albo skąd też to utknięcie na podobnym poziomie finansowym się bierze. Gdzie tracimy pieniądze w głupi sposób i nawet tego nie zauważamy i dlatego nigdy nie budujemy fajnego majątku? Zapraszam Cię na kolejne wideo, w którym bardzo szybko Ci to wyjaśnię. Nazywam się Ania Witowska i od ponad czternastu lat uczę kobiety, co zrobić, aby lepiej zarabiać. Poprzez Mądrą Inwestorkę oraz Kobieta Zarabia pokazuję, co dokładnie trzeba zrobić, aby mieć więcej na koncie i więcej czasu na życie. I często słyszę od kobiet coś takiego, ale ja nie mam pieniędzy, ale ja mam wiecznie za mało, ja bym chciała, ale nie za bardzo mam z czego. I dlatego chcę się pochylić nad tematem tego, gdzie my pieniądze tracimy i myślę, że Ciebie tym zaskoczę. Zacznę jednak od takiej troszkę innej rzeczy, a jest nią pewne zdanie, które usłyszałam lata temu odnośnie tego, jak wydają pieniądze ludzie zamożni i jak wydają pieniądze ludzie biedni. W takim uproszczeniu to nazwijmy. I to zdanie ruszyło mnie bardzo mocno, ponieważ ja lubiłam i do dzisiaj bardzo lubię wydawać pieniądze i każdy pomysł, że miałabym tych pieniędzy wydawać mniej, wydawał mi się być atakiem na mnie. Ale któregoś pięknego dnia usłyszałam, że jest ogromna różnica pomiędzy tym, jak wydają pieniądze ludzie zamożni, czyli ludzie, którzy z roku na rok tych pieniędzy mają coraz więcej, oraz ludzie biedni, czyli tak zwana ta średnia klasa społeczna. I to mi przepotężnie tak naprawdę otworzyło klapkę w głowie, ponieważ pokazało, skąd te majątki albo skąd też to utknięcie na podobnym poziomie finansowym się bierze. Otóż ludzie biedni w momencie, w którym dostają wypłatę, w momencie, w którym przyjdzie ekstra kasa, w momencie, w którym wejdzie coś na konto albo w garści, to od razu myślą o tym, aby te pieniądze wydać. Myślą o tym, co sobie kupią, myślą o tym, co sobie wynagrodzą. Po prostu chcą natychmiast te pieniądze w jakiś sposób wydać i sprawić sobie przyjemność. Ludzie zamożni tak się nie zachowują. I nie zrozum mnie źle, to nie jest tak, że oni nie kupują sobie rzeczy, które sprawiają im przyjemności, Oni te rzeczy kupują na większą skalę, ale robią to dopiero po tym, jak najpierw swoje pieniądze zagonią do pracy. I teraz zobacz, ludzie biedni mają, wydają, czyli weszło, wyszło i ciągle jest tak samo, tak? I dlatego ciągle mówią, że tych pieniędzy nie ma. Ludzie zamożni, gdy pieniądze do nich wchodzą, zaganiają je w jakiś sposób do pracy, inwestycje, biznesy i z tego, co te zagonione pieniądze im wypracują, oni kupują sobie przyjemności. I to daje im jeszcze większą motywację, żeby zarobić kolejne pieniądze, kolejne pieniądze i dlatego tutaj mamy kręcenie się w kółko, a tutaj mamy majątek, który rośnie. I teraz zobacz, taka prosta rzecz. Jedni i drudzy lubią wydawać kasę. I myślę, że zgodzisz się ze mną, że ludzie zamożni bawią się na dużą skalę i wydają tych pieniędzy jeszcze więcej. Ale zobacz, to jest właśnie ten niuans, że ci wydają od razu, bo chcą przyjemność natychmiast i wypuszczają, rozpuszczają wszystko, co do nich przyjdzie. Ci najpierw w mądry sposób zagospodarowują te pieniądze. I gdy to zobaczyłam i to do, gdy to do mnie dotarło, gdy zobaczyłam tutaj, jak bardzo się kręcę w miejscu, tylko wydając kasę na przyjemności i wracając do punktu zero, że tej kasy nie mam, ja stwierdziłam, że ja muszę zacząć trochę bardziej odpowiedzialnie, trochę bardziej mądrze do pieniędzy podchodzić. I dzięki temu coś mi w głowie kliknęło i przeskoczyło. No ale dobrze, wróćmy do samego faktu, gdzie nam te pieniądze się rozchodzą, bo na pewno jesteś ciekawa. I być może sobie myślisz, że a, nic mi nie pokażesz, ja zarządzam moimi pieniędzmi. Ale moje pytanie jest takie, kochana, ale czy na pewno, czy na sto procent? Bo ja myślałam, że ja trzymam ciężką rękę na pieniądzach, że zarabiam za mało, że na niewiele przyjemności sobie pozwalam. Natomiast czym innym było moje założenie, a czym innym było moje sprawdzenie, czyli rozpisanie sobie krok po kroku każdej, nawet najmniejszej kwoty. I do tego jeszcze wrócę, ale najpierw porozmawiamy, porozmawiajmy o tym, gdzie nam się pieniądze rozchodzą w głupi sposób. I poczekaj chwilkę, bo zaraz pokażę Ci liczby, to po prostu rozwali Ci głowę i pokażę Ci zupełnie inną perspektywę. Więc zobacz, pierwsza rzecz to są nasze emocje. I nie wiem jak Ty, ale ja kiedyś w momencie, w którym źle się czułam, w momencie, w którym patrzyłam na swoje życie, gdzie jestem, patrzyłam na to wszystko, co się dzieje, na to, gdzie chciałabym być i ja się czułam źle. Jak nie daj Boże, jeszcze na to się pojawiły hormony, a to, to już w ogóle moje samopoczucie leciało w dół i dlatego ja wydawałam pieniądze po to, żeby sobie humor poprawić.
I możesz powiedzieć, że no ale nie ma nic w tym złego, chciałaś się poczuć lepiej. Oczywiście, że chciałam się poczuć lepiej, ale to było poczucie się lepiej tylko i wyłącznie przez chwilkę. Czyli te emocje to było wszystko na zasadzie takiej tu parę złotych, tam parę złotych, tu coś troszkę większego, bo przecież zasłużyłam, bo przecież mi się należy, bo przecież jestem taka biedna, ponieważ po tym się poczuję lepiej i po tym coś zrobię. I teraz zobacz, takie małe kwoty skumulowane w skali miesiąca to są pieniądze, tak? To są rzeczy, które mogłabym wykorzystać wtedy na to, żeby się zmobilizować i zbudować sobie swoją niezależność. Ale ja tego nie widziałam. Więc sprawdź, jak to jest u Ciebie, na ile emocje tak naprawdę odgrywają rolę w Twoim robieniu zakupów, w Twoim wydawaniu pieniędzy. Czy kupujesz rzeczy, które musisz kupić, czy kupujesz rzeczy, które chcesz kupić? I znowu, bardzo ważna dygresja, bo być może powiesz, ale dlaczego ja mam zrezygnować z wszystkiego, co ja chcę kupić? Nie musisz. Ale jeżeli Twoją intencją jest szybko poprawić swoje finanse, sięgnąć po niezależność finansową, zbudować kapitał do inwestowania, odbić się, to nie stać Cię dzisiaj na to, aby kupować rzeczy, które chcesz. Musisz się zawziąć i kupować tylko i wyłącznie rzeczy, które musisz, a całą resztę kumulować na boku. Ok? Druga rzecz, druga rzecz jest mocna, to są tak zwane fałszywe priorytety. A, i na to też nam bardzo, bardzo dużo pieniędzy idzie. I co rozumiem przez te fałszywe priorytety? Wszystko, co tak naprawdę znowu nie jest nam potrzebne, a wydaje nam się, że jest uzasadnione. Kolejny komplet pościeli na przykład, bo jest promocja. A kolejne perfumy, bo wtedy będę się lepiej czuła, albo bo moje samopoczucie się poprawi, albo moja wiara w siebie urośnie. A zainwestowanie w umiejętności, które są miłym hobby, ale znowu nie prowadzą do tego, abyś zaczęła zarabiać więcej. I ja to nazywam tak zwanym efektem mamy brudną łazienkę, ale idziemy sprzątać kuchnię, tak? I zobacz, jeżeli mamy brudną łazienkę, to nieważne ile rzeczy zrobimy poza nią, nasza sytuacja finansowa się nie poprawia, właściwie łazienka się nie posprząta. Żeby ją posprzątać, musimy nakierować nasze działania, a my bardzo często właśnie nam się, nam się wydaje i tworzymy sobie historię i uzasadniamy, że no dzięki temu troszeczkę będzie lepiej, no dzięki temu niby coś dodam, no dzięki temu a w moim życiu coś się poprawi, ale pamiętaj, że jeżeli chcesz zbudować fajne finanse, to Ty nie dążysz do tego, żeby coś się poprawiło w Twoim życiu, tylko Ty dążysz do tego, żeby jak najwięcej pieniędzy znaleźć i te pieniądze wykorzystać, tak?
A więc te wydatki, one są miłe, ale one do niczego tak naprawdę nie prowadzą, tak? Ostatnia rzecz to są impulsy. I impulsy są bardzo podobne do emocji, bo to są rzeczy, które robimy na zasadzie takiej, o, zrobię to, tak? Nie przemyślę, nie sprawdzę, czy to w ogóle będzie miało sens, czy to mi się opłaci, czy to w ogóle jest z wiarygodnego źródła, ale coś mi kliknęło w głowie i na to wydaję pieniądze. Ja kiedyś byłam mistrzem tak zwanego kupowania sobie kursików, gdzie były jakieś afirmacje, gdzie było jakieś nagranko jedne i ja dzięki temu miałam ruszyć do przodu, tak? Bo ktoś powiedział, że tak, bo mówię to do Ciebie, bo zasługujesz, no i to uderzało w moje jakieś tam potrzeby, w moją niską samoocenę i ja pod wpływem impulsu kupowałam. Tak samo w momencie, w którym jesteś bombardowana przez reklamy i widzisz coś takiego, że tylko tu i teraz, tylko tutaj, po prostu no jedyna szansa, no i za tym impulsem podążasz i koniec końców nie widzisz, a ile na to poszło pieniędzy. I jeszcze wrócę na chwileczkę do tych fałszywych priorytetów, bo mm, jeżeli jesteś bardzo głodna sukcesu i większych zarobków i chcesz naprawdę, ale tak naprawdę z determinacją coś szybko zbudować, to powiem Ci też, co jest fałszywym priorytetem. Fałszywym priorytetem jest bycie na czasie z modą. Fałszywym priorytetem jest chodzenie a, i robienie sobie rzęs, paznokci, włosów u kogoś, zamiast obciąć te koszty i po prostu przeznaczyć je na budowę swoich finansów. I jest to coś, co budzi tak naprawdę duży bunt, bo to jest na zasadzie takie, no przecież mi się należy, no chociaż tyle, przecież jestem kobietą, świat się nie zawali. Pozornie świat się nie zawali. To są wszystko małe, drobne kwoty, których nie zobaczysz, dopóki nie zaczniesz zaznaczać sobie, jak wyglądają Twoje wydatki w skali miesiąca. Pamiętam szczerze, przyznam Ci się, że jak po raz pierwszy zrobiłam to ćwiczenie właśnie, że zaczęłam sobie zapisywać, gdzie wydaję każdą, dosłownie każdą najmniejszą kwotę, to okazało się, że w tym moim budżecie bardzo dużo pieniędzy po prostu mi tak o, przelatuje przez palce, a ja nawet tego nie widzę. No ale dobrze, żeby nie, żeby nie było, że jestem gołosłowna, bo sobie powiesz, no dobra, no słucham Cię, ale to nie są u mnie duże kwoty. I to tak naprawdę nie zrobiłoby różnicy. Popatrzmy na liczby, tak? Popatrzmy na liczby, co by nie było. Jeżeli w ciągu miesiąca przepuszczasz, przepuszczasz, tak po prostu, tylko pięćset złotych, kochana, to w skali roku to jest sześć tysięcy. Powiesz, mmm, majątku nie ma. No może i nie ma. W skali trzech lat masz już osiemnaście, w skali pięciu lat masz trzydzieści tysięcy. Tak? Przypomnij sobie, gdzie byłaś pięć lat temu. Przypomnij sobie raz, dwa teraz. Przeleciał szybko ten czas, prawda? I teraz zobacz, gdy myślimy o tym, że mamy coś zbudować i zajmie nam to dwa czy trzy lata, sobie mówimy, że o nie, to tyle czasu ja nie zacznę. Ale gdy patrzymy wstecz na ten czas, to okazuje się, że on po prostu przeleciał bardzo szybko, a my mogłyśmy coś zbudować, ale tego nie zrobiłyśmy, tak? I teraz zobacz, te pięćset złotych to jest Właśnie, wyjście gdzieś na zrobienie paznokci, kupienie iluś kaw, kupienie iluś deserów, kupienie iluś rzeczy na promocji, to jest pięćset złotych. To jest pięćset złotych, które jest niezauważalne. Te pięćset złotych to są rzeczy, wiesz, typu, że albo muszę mieć drugi krem, bo muszę mieć inne płatki śniadaniowe, bo muszę mieć inny smak. Nie musisz. Jeżeli postanowiłaś sobie, popatrz na mnie, jeżeli postanowiłaś, że musisz być niezależna finansowo, że musisz zacząć więcej zarabiać, to to jest Twoje muszę, a nie to wszystko, co jest z boku. Popatrzmy dalej. Jeżeli przez, w skali miesiąca tysiąc złotych Ci przechodzi przez palce i tego nie zauważasz, bo nie liczysz, bo nie zapisujesz. Kochana, w skali pięciu lat to jest sześćdziesiąt tysięcy. sześćdziesiąt tysięcy. Zobacz, gdybyś miała na przykład zainwestowane w akcje sześćdziesiąt tysięcy, to czy nie patrzyłabyś z większym spokojem na swoją przyszłość? A te pieniądze byłyby większe, bo te akcje zrobiłyby Ci kolejne pieniądze, tak? Kolejna kwota, którą też rozpisałam, to jest dwa tysiące. Są kobiety, które dużo więcej wydają, bo jest sezon, bo muszą świeczuszkę, bo muszą światełka, bo muszą, muszą jaką, jakąś bransoletkę, bo, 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 bo. Ja też to kocham, ale są priorytety ważne i są priorytety najważniejsze. Są rzeczy, które, które chcemy kupić i są rzeczy, na które musimy skupić naszą energię. Tak? Więc zobacz. dwa tysiące w skali pięciu lat. Spójrz, ile to jest pieniędzy. I teraz pomyśl o swoich wydatkach. Pomyśl o tym wszystkim, gdzie sobie tak, o tu pykniesz, tam mam jakąś subskrypcję, z której nie korzystam, ale ją mam, zapomniałam ją odwołać. Tu gdzieś zapłaciłam, jakieś spóźnione opłaty były, więc jakieś pieniądze mi przeszły. Tu kupiłam coś, czego nigdy nawet nie otworzyłam. Tu kupiłam coś, co było bez sensu, bo pod wpływem impulsu kupiłam, ale tak naprawdę było tanie i było gówno warte. I popatrz na to, co to robi z Twoimi finansami. Czy z Twojego budżetu co miesiąc ucieka pięćset złotych, tysiąc złotych, dwa tysiące, a może jeszcze więcej. I powiem Ci coś. Każda z nas ma jakieś pieniądze. Każda z nas ma kwoty, których nie widzi. I te małe, drobne kwoty zebrane do kupy i zagonione do pracy budują nasze majątki. Krok po kroczku, miesiąc po miesiącu, rok po roku można zbudować fortunę, podejmując decyzje i skupiając się na Twoim najważniejszym priorytecie.
Nie na tym, aby mieć zrobione brewki, bo dzisiaj jest taka, a nie inna moda. Nie na tym, że jest promocja i po prostu musisz, bo się udusisz. Ale na tym, że po prostu chcesz przerwać to błędne koło zarabiania i chcesz naprawdę wypłynąć na szersze wody. Przypomnę Ci jeszcze raz to, od czego zaczęłam. Ludzie biedni wydają, wszystko wydają od samego początku, bo to im poprawia humor. Ci ludzie patrzą tylko na tu i teraz, źle się czuję, muszę wydać, muszę. Stać mnie, żeby zapłacić pięćdziesiąt złotych, zapłacę pięćdziesiąt, stać mnie, żeby zapłacić dwieście, pięćset, tyle kupię, bo moje samopoczucie jest takie ważne, ale oni niczego nie budują. Ludzie zamożni najpierw zadają pytanie, co mi włoży pieniądze do kieszeni, jak moje pieniądze mogą pracować dla mnie, abym w przyszłości miała ich więcej i abym mogła sobie kupić zabawki i przyjemności na dużą skalę. Czy popatrzysz na swój budżet, na to, gdzie Ci się pieniądze rozchodzą? Mam nadzieję, że tak i że przestaniesz pozwalać, aby te pieniądze Ci głupio z portfela wypływały i przestaniesz sabotować swoją finansową przyszłość. Wiem, że nie jest łatwo zacisnąć pasa i przez jakiś czas mniej wydawać, a więcej działać dla swojej przyszłości, ale powiem Ci coś. Jest warto, bo sięgnie, wyrwanie się z tego koła i sięgnięcie po życie poziom wyżej, dwa, trzy, pięć, dziesięć poziomów wyżej jest warte każdego poświęcenia, które jest po drodze. Mam nadzieję, że zainspirowałam Cię. Zostaw mi komentarz a i zasubskrybuj kanał, bo im więcej osób kanał będzie subskrybowało, tym więcej będzie wartościowych treści.